Witam was serdecznie, kochani widzowie. Z tej strony Dawid Jasper. Kochani widzowie, ja dopiero wstałem o godzinie dziewiętnastej jedenaście, widzowie, a jest, widzowie, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć. Jest...
Commodore sześćdziesiąt cztery, pięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze.
Cześć Commodore! dwadzieścia pięć złotych! Ja pier...
Czekam na ciebie.
Commodore, dwadzieścia pięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Ja pieprzę, Commodore przebić się wszystkich. Top donator, widzowie, top donator. Top donator, top donator, Commodore. Commodore, top donator. Top donator, Commodore, top donator. Czekajcie, czekajcie, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, widzowie. Na ciebie zły kolego.
Natalia Wajnę, pięć złotych.
Cześć Natalia Wajnę.
Cześć Dawid, jak chcesz, możemy nagrać wspólny film na moją platformę, z pewnością wiesz, co nagrywam.
Pozdrawiam Natalię Wajnę.
Daj mi znać na Instagramie, pozdrawiam.
O kurwa! Daj złotych!
No jak? Ja właśnie patrzę na live'ie.
Dołączył? A nie, dobra, wydawało mi się.
Commodore sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia złotych.
Commodore! Dzięki przebił dzisiaj.
Zaraz donate to nazwie ostateczny boss.
Proszę cię bardzo, o to chodzi.
A kurwa, nie zadymy, nie zadymy.
Tak, za każdą godzinę grania będziesz dostawał trzy złote ode mnie.
Sześć złotych.
Pięć!
No dobra, pięć. Dobra.
I umowa stoi.
Masz daj.
Czarna i stoperem. Dobra, nie przeszkadzam ci.
Dobra. Dzięki, tata. Leki musiałem połknąć. Leki na serce i leki moje. Chodź na Discorda, czekaj. Guzo napisał, Guzo napisał, dobra?
Hej Dawid, przelizałem się z kotkiem z Discorda.
Ta, na pewno, na pewno, debilu, gej p***.
Przyjdę koniec Discorda. Za to bana. Zagram. Cześć Commodore.
cztery, siedem złotych.
Commodore wysłał mi donata na kwotę dwadzieścia pięć złotych czterdzieści groszy. Później wysłał mi donata na kwotę sto złotych. Teraz wysłał donata siedem złotych i teraz pięćdziesiąt złotych wysłał donata.
I co chcę za to?
Nic za darmo. Wysłał, bo jest mój top donatorem na live. Top donator mój ulubiony.
Dobra, weź to jabłuszko, to talerz zabierę.
Nie, we, ty we, weź to.
Kupiłem ci duszki, te co lubisz.
Dobrze, idź. Ale mnie ten Ryszard, ale Ryszard prowokuje mnie. Ale mnie ten Ryszard, ale on prowokuje mnie. Commodore przybił pan!
Commodore sześćdziesiąt cztery, siedem złotych.
Cześć Commodore! Dzięki!
Spodziewaj się donata powyżej stu złotych, pozdro.
Serio? Serio? Commodore, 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 Commodore! Commodore, Commodore! Commodore!
Kotek z Discorda, trzy złote. Kichal, siedem złotych. Nigdy.
Na mojego Discorda. Kotek, mam pytanie, dlaczego mi pisałeś donata i napisałeś chętnie spuściłbym ci się k***a na twoją k***a, nie powiem co, i k***a powiedziałeś donata pięć złotych kichal, bo pięć złotych kichal, pięć złotych kichal donate, chętnie Jasper spuściłbym się na nie, nie dokończę zdania i tego, na, cie, na, to, na ciebie i k***a zmasturbowałbym się na ciebie, tak powiedziałeś, tak donate, bo pięć złotych, kichal.
A kiedy to było?
Przed chwilką, przed chwilką był donate, przed chwilką był donate, pięć...
W Stumble Guysa, w Stumble Guysa, w Stumble Guysa graliśmy, tak?
No tak, był, no był donate od Koty Kichal, że spuściłbyś się na mnie, tak, że spuściłbyś się na mnie i zmasturbował na mnie.
W Stumble Guysa graliśmy, tak? A to jak, a, a to jak, a to jak, a to jak ja miałem wysłać, <laughs> jak ja kurwa grałem z tobą?
No to nie wiem, ale było, było widzowie, chętnie Kichal wysłał donate pięć złotych, Kichal wysłał donate pięć złotych, powiedział donate, Jasper chętnie spuściłbym się na ciebie i zmasturbowałbym się na ciebie, by ty przystojnym chłopakiem.
Nie, takiego neta nie było, ale dobra.
Jolie life. Oh, oh. That li, Liberalize. Dan, dan, to liberalize.
Buz, osiem złotych. Jebać.
Kotek kichal, zgwałcę cię. Ja kotek kichal, zgwałcę cię. A! Wysłać donata! Commodore, miałeś mi donata wysłać powyżej stu złotych! Powtarzam, Commodore, Commodore! Miałeś mi Commodore wysłać donata powyżej stu złotych! Powtarzam, Commodore, Commodore! Miałeś mi wysłać donata, miałeś mi wysłać donata powyżej stu złotych, Commodore! Gramy. On don't you know to liberalize. On no you on to liberalize. Jako te kicha zgwałcę cię i mi nie będzie źle.
Commodore sześćdziesiąt cztery, trzy złote. To ja Commodore sp... Je, nic ci nie dam, ustawiaj na jeden złoty albo nie wysyłajcie mu wcale widzowie, niech k***a streama kończy. J P Dawid Ż. Od widzów pieniądze tylko by brał ni.
A, dobra, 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 k***a.
Aro. Spier... Debilu żadnych sto złotych.
Już się zbanowałem na Discordzie tego donata. Żegnam. A ta liberalize. And you know to liberalize.
Co to jest za piosenka, Dawid?
Wpisz sobie hymn Niemiec, hymn Niemiec.
Okej, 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 dziękuję.
Dobra, Dawid, wygram to, Dawid. Wierzysz we mnie, Dawid?
Robert,
O kurwa.
Liberalize. Idziemy na Omegle. Kogo ja tam spotkam na tym Omegle? Jestem tak ciekawy, bardzo ciekawy. Kogo ja spotkam na Omegle? Kogo ja spotkam na Omegle? Czy normalnych ludzi, czy chorych psychicznie? No to zobaczymy, się okaże. Kogo ja spotkam na Omegle? Kogo ja spotkam na Omegle?
Superancko, jesteś naprawdę najlepszy. Ja mogę ci donatować?
Wejdź na mojego live, wejdź na mojego live'a.
Dobra, dobra, już wchodzę, no wchodzę. Ej, ja muszę uciekać, bo mi mama wejdzie do pokoju.
Debil.
Ej, Dawid, pamiętasz, jak w The Foresta graliśmy?
Pamiętam, pamiętam.
Kurwa, to czekaj, y... Poczekaj, już ci wysyłam. Ile?
Pięć złotych.
pięć złotych? No dobra, już ci wysyłam, poczekaj chwilkę.
Jeszcze nie ma. O, jest.